Siema, stary Milo, dzisiaj jest kolejny odcinek serii Milo się trenuje. Mam tutaj Karol Janeczko.
Dzień dobry, nazywam się Karol Janeczko, jestem instruktorem na Ave Parku i dzisiaj będziemy Mila uczyć paru fajnych sztuczek.
Zaczynam od tobogana. Jest to sztuczka, którą umiem, ale Karol jest świetny w tym, dlatego mnie trochę podszkoli. A później zobaczymy, może zrobimy jakieś bęgery.
Dobra, tobogan jest to sztuczka, która polega na tym, że mamy dwie nogi na podejście, schylamy się, uginamy nogi, schylamy się jak najniżej, po czym łapiemy tutaj mniej więcej koło tylniego koła podest i odchylamy się do tyłu. Pokażę z jedną nogą, bo z dwoma jest ciężko, tak? Odchylamy się do tyłu, a kierownicę i hulajnogę pochylamy do przodu, mniej więcej w ten sposób. Jest to mega techniczna sztuczka, jedna z moich ulubionych. Milo ją robi, tak jak już mówił. Ale co najfajniejsze, mało osób ją robi i też fajne fotki do tego wychodzą.
Dlatego będę miał fajne zdjęcie na Instagrama. I Instagram wam się wyświetli tutaj, a Karola tu.
<laughs> Dobra, no to może ja pokażę w paru fajnych, ciekawych miejscach. Mówiłem ci podczas Scootive Campa o pozycji nóg na podejście. No to chodź, powiem ci, <laughs> bo to też jest ważne. Tutaj staniemy sobie pod ścianką. Którą nogę masz z przodu? Prawą. Dobra. Tutaj będziemy mieli trochę mało miejsca, ale możesz oprzeć hulajnogę o ścianę. No więc tak, postaw sobie tylną nogę jak najbliżej hamulca. Mniej więcej w ten sposób, tak jak ja mam. A drugą nogę dołóż na dek. Ja będę się podpierał, bo tutaj wiesz, jest taka górka i mnie wysuwa do przodu. Dlatego sobie tutaj tą nogę wystawiłem, żeby się podeprzeć. I teraz tak. Dobra, masz? Ustaw nogi w ten sposób, żeby twoje biodra były prosto do kierownicy. Bo zaraz ci powiem, do czego to ma służyć.
Jednak zejdziemy na dół, bo tu jest prosto i nie będzie hulajnoga nam uciekać.
Mamy? Dobra. I patrz. Dlaczego ci to mówię? Dlatego, że podczas wybijania się, jeżeli te nogi są za bardzo w bok, to widzisz, w jakiej pozycji jesteśmy. Odjadę i ci pokażę. Jest to o wiele cięższe i dlatego nas może czasami na bok znosić, no nie? I dlatego mówię ci też o tych nogach, żebyś unikał takich rzeczy i po prostu pamiętał, a na pewno ci się będzie o wiele łatwiej skakało i latało takie, wiesz, większe przeszkody. Nogi w ten sposób, jeżeli są na maksa do boku, to nie jest po to, żeby nam się jakoś wygodniej jeździło, tylko żeby stylu dodać na hulajnodze. A jeżeli w ten sposób mamy nogi, to wtedy nam jest o wiele łatwiej kręcić sztuczki i tym bardziej latać te wszystkie przeszkody, które tutaj są, te duże. Wiedziałeś o tym, Milo, czy tak średnio?
Nie, dopiero teraz się dowiedziałem.
No.
Mało osób zwraca na to uwagę, a jest bardzo przydatne. Może od razu tego, wiesz, nie załapiesz, ale z czasem rzeczywiście odczujesz różnicę. A tak jeżdżą streetowcy czy bardziej parkowcy?
Bardziej streetowcy.
A wiesz dlaczego?
No. Coś do góry?
No mniej więcej? Tak, właśnie. Chodzi o te rurki. Streetowcy bardziej mają nogi tutaj szerzej. Po to, że po wskoczeniu podestem na rurę, rura znajduje się mniej więcej na środku naszego podestu, czyli tutaj, gdzie mam nogę, buta w tym miejscu. Dobra. Poczekamy, aż Milo do nas dojedzie i mu powiem co i jak. Więc tak, Milo, czy dasz radę wyżej wyskoczyć?
Dam, ale to była taka próba kontrolna.
Dobra, a... Okej, czyli taka jedna z gorszych prób, zaraz będzie pewnie lepsza. A czy boisz się wysokości, jak lecisz przy tym triku?
Nie.
Bo to też jest ważne. Dobra, no to jedziemy w takim razie, dawaj.
No i jedziemy. To się boję się latać z degrabem, a z Bennihanem to raczej.
Ale katujemy to, bo teraz. W razie co, jeżeli się będziesz bał rzeczywiście, możesz tą hulajnogę odrzucić na bok, jest mięciutko tutaj, także nic się nie stanie. A jeśli nie, wysuwasz jedną nogę, najlepiej tylną, na ziemię. To jest taka noga awaryjna, jakby coś się działo, ok?
Nie, dobra.
Ale wiesz co, to była troszkę lepsza już próba.
No, bo ja nie robię konkurencji troszkę.
Tak, i przede wszystkim kierownicę pociągnąłeś tutaj w bok. Podczas wybijania się spróbuj swoje ciało ustawić tak, że ono schodzi do boku i delikatnie dek wypychasz do przodu. Go!
Nie, do powtórki.
Do powtórki, ale jeszcze lepsza próba niż ta poprzednia. Jeszcze bardziej do przodu, pochyl się. Ogólnie też jest tak, Milo, że jeżeli boisz się spróbować jakiejkolwiek sztuczki, próbuj ją w gąbki za każdym razem. Jak będziesz pewny, że ci wychodzi i widzisz to, efekty, to od razu lecisz na przykład na rezi i próbujesz na rezi z bomby sięgnąć, że tak powiem.
Okej.
<laughs> To też jest super opcja. Delikatnie dotknąłeś tam, musnąłeś palcami. No, tylko tak jak ci mówiłem, posłuchaj, tak jak ci mówiłem, patrz, dopiero uczysz się tej sztuczki i nie możesz sobie pozwolić na to, że robisz ją bardzo wolno, nie? Staraj się robić szybko tutaj. Ten ruch schylania się do podestu musi być szybki, bo jeżeli będzie wolny na początku, to straci za dużo czasu i się nie uda nic.
Za bardzo przechyliłeś się w bok i dlatego ta noga ci spadła. Ściągnął nogę awaryjnie, tak jak mówiłem, ale było zgaszone i odjechane ładnie. Wiadomo, że lepiej sztuczki odjeżdżać, robić, niż na jedną nogę lądować. Wszystko ok?
Teraz się pochyliłem.
No.
Poleciałem na placka.
Podczas lądowania za bardzo tą hulajnogę Milo podciągnął do manuala tutaj. No i przez to wywalił się. Elegancko. O to chodzi właśnie, o to chodzi.
Patrz, jak zadziwię.
Coś od siebie chyba wrzuci. Do bara? Wiedziałem, wiedziałem. Kolejna rzecz, o której pewnie nie wiedziałeś. Zobacz, jeżeli porobiłeś, widziałem też na obozie i na filmikach, Milo robił deck graba, czyli kierownica była prosto do bar spina, prawda? Było tak, Milo?
Było.
Dobra, a teraz zobacz, jeżeli uczymy się tego tobo, to zobacz, jak jest kierownica wtedy.
I robię teraz bara.
Tak, i ten bar spin wtedy nie musimy całego ruchu kierownicą robić tutaj, tylko już jest 1/4 kierownica obrócona. To widać nawet. I ten bar spin jest nieco łatwiejszy. Miał zaskoczyć. <laughs> Zaskoczył. No Miłosz, to powiedz mi, jak z tą tróją jest tam u ciebie. Ale szczerze, śmiało.
Bardzo dobrze. Nie umiem z flatu tylko.
Z flatu tylko? A gdzie ją robisz jeszcze?
Z banku, z flya.
Nie, no to musimy ją wykatować, tak żeby na każdej przeszkodzie robić. Z murka, na flacie, bank na przykład.
360 i ogólnie rotacja to jest moja słaba strona i nigdy się prawie za to nie brałem, dlatego dostaję w tyłek jak w skutach i zadają mi tym triki, dlatego w końcu muszę się tego nauczyć poprawnie No i bierzemy się do roboty.
Pewnie, że tak, jedziemy. Dawaj. 3-6 to jest techniczna sztuczka i to starsze pokolenie, które kiedyś jeździło te parę lat temu, uczyło się tych postaw, tym bardziej, że nie było tych nowych sztuczek, takich machanek, wiesz, o co mi chodzi. Nie było tych takich machanek, czyli jakichś donoflipów, jakichś kapron, różnych takich cudawianek, tylko bardziej każdy się skupiał na technicznych sztuczkach i one są o wiele cięższe i to nie znaczy, że jeśli coś wygląda widowiskowo, to jest ciężkie, tylko często jest tak, że te techniczne sztuczki sprawiają największą trudność i trzeba trochę czasu poświęcić, żeby je ogarnąć. Tak samo jest z tą trójeczką, którą za chwilę sobie pokatujemy z Miłoszem.
Już nie będę takim.
Tym razem doniczki nie miałeś. <laughs> Z kwiatkiem. Jeszcze raz, jeszcze jedna próba, jedziesz.
Ja nie wiem tylko...
Dobra, więc tak, Milo. Spróbuj mocniej do góry się odbić. Głowę od razu w bok przekręcasz. Barki tak samo i ciągniesz mocno hulajnogę rękami do boku tutaj, dobra? Tak, szybsza rotacja musi być. Nawet możesz delikatnie sobie pod kątem podjechać. Tutaj skręcasz kierownicą, robisz taki ruch. To jest, wiesz, 270 stopni, ale jeżeli dobrze to zrobisz, odjedziesz to, nie? Do przodu, a nie do tyłu. Dawaj, jeszcze raz. Widzisz?
Tak.
I dokręcasz kierownicą do boku. Prawie wyszło. To nie ma wyglądać, tylko mamy to zrobić. <laughs> Prawie było. Prawie było. Jest pięknie. Podczas lądowania jeszcze możesz zrobić coś takiego, że mocniej ciągniesz tutaj w bok, dobra? Czyli dokręcasz tą rotację jeszcze. Tak jakbyś chciał robić fejki i szybko odwinąć, to nie?
Dobra.
Tak samo tu trójkę dokręcasz jeszcze.
Dobra.
Dawaj, żółwio.
Spróbuję. Robię węgiel.
Węgiel. Go robić.
Nienawidzę.
Jeszcze może go polubić. Jeszcze może go polubić, prawda? Jest. No i pięknie. Co, ciężki?
W sumie to nie.
Żółwik.
Dobra.
No, Miłosz po prostu mało czasu poświęcał na tą sztuczkę.
Węgiel. No.
Nie lubię jej kręcić, ale tak jak mówimy, możesz ją jeszcze polubić, a bardzo jest przydatna i ci się przyda na pewno.
Strasznie mało. Właśnie nigdy nie robiłem tej sztuczki, nigdy się nie chciałem za nią wziąć. A teraz wydaje się w sumie Dobra, to sobie jeszcze podszkolę.